Co, gdyby Polska wyszła teraz z Unii Europejskiej? Flagę Unii podnieść! Witajcie! Unia Europejska dla części społeczeństwa jest tworem, bez którego nie potrafią sobie oni wyobrazić dalszej egzystencji. W końcu powstała ona m.in. po to, żeby raz na zawsze położyć kres dalszym wojnom na naszym skłóconym kontynencie, na którym, jakby nie patrzeć, swój początek miały obie z dwóch wojen światowych. Z drugiej jednak strony, w całej Europie, jak i Polsce mamy eurosceptyków, czyli grupę ludzi, którzy obawiają się coraz większej ingerencji wspólnoty w państwa narodowe. A co za tym idzie, pewną utratę dotychczasowych wartości a także możliwości rozwoju lokalnych biznesów. W 2018 roku przeprowadzono sondaż Parlamiter, gdzie na jedno z pytań ankietowani musieli odpowiedzieć, czy ich kraj skorzystał na obecności w Unii Europejskiej. Wynik tego sondażu przedstawia się w taki oto sposób. Najmniejsze poparcie i niechęć do europejskiej wspólnoty wyrazili Włosi, gdzie ponad 50% społeczeństwa uważa, że nie skorzystali oni na integracji. Po drugiej stronie barykady, tuż obok Wielkiej Brytanii, która opuściła Unię Europejską, mamy Irlandię, czyli największego euroentuzjastę. Polska także zaliczana jest do grupy sympatyków unijnych, w końcu ponad 80% obywateli uważa, że skorzystaliśmy na członkostwie. Ten wynik może jednak ulec zmianie, co doskonale ale pokazuje przykład Grecji, gdzie poparcie drastycznie spadło w momencie kryzysu z 2008 roku. A efektem tych wydarzeń był nawet scenariusz wyjścia greków ze strefy euro lub też z samej Unii Europejskiej. Ostatecznie w wyniku porozumienia plan ten porzucono, aczkolwiek politycy też mogą dolać tutaj przysłowiowej oliwy do ognia, czego przykładem jest premier David Cameron, który chcąc nieco przestraszyć Unię, doprowadził Wielką Brytanię do referendum na temat obecności ich państwa we Wspólnocie, a to ostatecznie doprowadziło do brexitu i rezygnacji brytyjskiego premiera. Dlatego my w dzisiejszym odcinku zastanowimy się, co by się stało, gdyby Polska nagle drastycznie zmieniła swój proeuropejski kurs w zupełnie inną stronę. Ostatecznie. Wychodząc z Unii Europejskiej oraz jak mogłoby do tego hipotetycznie dojść. Zapraszam Was zatem do oglądania. Tak króciutko chciałbym Was tylko poprosić o wsparcie kanału poprzez pozostawienie subskrypcji i kciuka w górę, bo to pomaga znacznie bardziej niż mogłoby Wam się wydawać. W wolnej chwili rzućcie też okiem na moją autorską planszówkę, którą znajdziecie na stronie globalista.pl oraz wbijcie na naszego Discorda, żeby być ze mną i resztą Global składu w kontakcie. Twórca najczęściej lajkowanego komentarza dostanie moją koszulkę. Mam nadzieję, że się zmieściłem w 15 sekundach. Przejdźmy już dalej. Polska wstąpiła do Unii Europejskiej 1 maja 2004 roku wraz z Cyprem, Czechami, Estonią, Litwą, Łotwą, Maltą, Słowacją, Słowenią i z Węgrami. Tego samego dnia w Polsce odbyły się liczne imprezy jak i wystąpienia, w tym chociażby przemówienie prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Dla wielu była to szansa jak i nowy rozdział w historii naszego państwa. Pośród dość powszechnej euforii pojawiały się też zupełnie odmienne zdania na temat integracji, czego przykładem mogą być wypowiedzi chociażby Samoobrony i Ligi Polskich Rodzin, na których czele stali odpowiednio Andrzej Lepper i Roman Giertych. Tutaj zresztą możecie posłuchać ich krótkich wypowiedzi. Dzisiaj czeka nas naprawdę, od dzisiaj już czeka wielka, ciężka droga przez mękę, żeby dostosować nasze prawo, żeby dostosować wymogi do Unii. Ja Przed nami jest bardzo ważna debata w ramach Unii Europejskiej. To jest kształt. Konstytucji Europejskiej grozi nam, że Unia Europejska przekształci się w superpaństwo z jednym prezydentem, z, z jednym rządem, z jednym prawem, z jednym parlamentem. I przeciwko temu Liga Polskich Rodzin będzie walczyła na wszystkich. Możliwości. Oczywiście nie tylko osoby u władzy były przeciwne integracji, bowiem negatywne podejście można było też głośno usłyszeć w częściach polskich gmin. Mowa tutaj przede wszystkim o tych zaznaczonych na niebiesko, ponieważ one podczas referendum były przeciwne wspólnocie. Przy czym rekord antyeuropejski. Europejski padł we wsi Godziszu w województwie lubelskim. Mieszkańcy zdecydowanie nie pałali do Unii Europejskiej największą sympatią, o czym możecie sami posłuchać. Ci, co głosowali na Unię, to nic nie tylko mu od razu szczelić w łob To jest zdrajca narodowy. Oszukuję i, i jestem całkiem za Przeciwko Unii. I tyle. Obecnie, chociaż Polska, jak i jej mieszkańcy uważani są za jednych z największych sympatyków Unii Europejskiej, to warto mieć na uwadze, że w samym tylko referendum wzięło udział tylko nieco ponad 50% uprawnionych do głosowania Polaków. Mówimy tutaj konkretnie o 58,85%, z czego 77,5% głosów było na tak, a poparcie w skali województw rozkładało się mniej więcej tak jak teraz widzicie. Wiele osób do dziś uznaje się za tak zwanych cichych krytyków. Unii Europejskiej, którzy mogą ujawnić się dopiero w momencie kryzysu. To zjawisko miało miejsce w Grecji, jak i w Wielkiej Brytanii. Głosy tych osób pojawiają się właśnie najczęściej w skutek kryzysów, jak i rosnących w siłę ugrupowań antyunijnych. I choć obecnie scenariusz, w którym to Polska mogłaby wyjść z Unii zdaje się być mało prawdopodobny, tym bardziej biorąc pod uwagę większość sondaży poparcia dla europejskiej wspólnoty. Tak mimo wszystko taka możliwość jest jak najbardziej brana pod uwagę. Przykładowo 31,3% uczestników sondażu SV Research dla dziennika rp.pl uważa, że Polska w ciągu 10 lat może opuścić Unię Europejską. europeia. Nawet część bukmacherów pokusiła się o to, żeby dodać do swojej puli zakładów możliwość obstawienia tego, kiedy jakieś państwo pokusi się o wyjście ze wspólnoty. Przykładem może być tutaj chociażby STS, gdzie Polska pomimo sondaży poparcia znajduje się na drugim miejscu za Włochami z największą szansą na to, że opuści Unię Europejską do 2024 roku. Brzmi to nieco irracjonalnie, ale kurs nie jest aż tak duży jak mogłoby się wydawać, ponieważ wynosi tylko 6, kiedy to nawet Węgrzy według analiz mają mniej Mniejsze szanse, bowiem tam za każdą złotówkę można otrzymać prawie 7 zł. Negatywne podejście wśród części Polaków potęguje przykładowo postępowanie co do polskiej praworządności. Warto jednak mieć na uwadze, że Komisja Europejska wszczęła postępowanie przeciwnaruszeniowe także chociażby wobec Niemiec. Za wyrok Trybunału Konstytucyjnego skarżyłę, który podważa rolę Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, więc w pewnym sensie nie jesteśmy odosobnieni i jakoś zasadniczo pokrzywdzeni. Aczkolwiek ja już nie chcę nikomu z was jakiejkolwiek wizji i zmieniać światopoglądu, ponieważ rozumiem zarówno euroentuzjastów, jak i eurosceptyków. Unia nie jest bez wad, ale ma także korzyści. Tak więc hipotetycznie, gdyby doszło do jakiegoś większego kryzysu, a fala goryczna Unię Europejską by się wylała, to co by się faktycznie stało, gdyby Polska wyszła z Unii? Cóż, jest to chyba temat rzeka. Trzeba tutaj spojrzeć na przykład Wielkiej Brytanii, czyli jedynego państwa, które jak do tej pory wyszło z Unii. Rozmowy i negocjacje trwały tak na dobrą sprawę od czasu ukazania się Brexit White Paper z 2018 roku, kiedy po raz pierwszy przedstawiono wstępną wizję stosunków europejsko-brytyjskich po wyjściu Brytyjczyków ze wspólnoty. Oczywiście przedstawione tam propozycje były nie do zaakceptowania, a w ostatecznej formie, w której obecnie się znajdujemy dochodzi do różnych absurdów. Przykładowo, głośna sprawa miała miejsce na początku 2021 roku, kiedy to zatrzymani na granicy z Niderlandami kierowcy byli zaskoczeni, gdy tamtejsi urzędnicy skonfiskowali ich kanapki z szynką. Wszystko to wskutek przepisów zakazujących indywidualnego importu mięsa i produktów mlecznych na teren Unii Europejskiej z krajów trzecich, a takim od 1 stycznia jest właśnie Wielka Brytania. Aczkolwiek warto nadmienić, że mimo wszystko umowa handlowa zawarta między wspólnotą a Brytyjczykami nie jest aż tak zła, ponieważ dalej wiele dóbr nie ma a podatek VAT dalej jest do odzyskania, ale tutaj droga prawna jest o wiele bardziej skomplikowana niż miało to miejsce do tej pory. Do tego wraz z Brexitem skończyły się regulacje dotyczące wolnego przepływu osób, co w efekcie zwiększyło koszty w wielu branżach z uwagi na mniejszy napływ taniej siły roboczej. W ciągu dwóch lat od referendum w sprawie Brexitu fund stracił wobec euro 18% swojej wartości i dziś pozostaje 12% poniżej poziomu z dnia referendum, co w efekcie przyspieszyło inflację i zwiększyło koszty życia przeciętnego Brytyjczyka. Do tego najmocniej oberwał handel i eksport Wielkiej Brytanii, ponieważ zmniejszył się o 44% w przypadku kontynentu europejskiego. Oczywiście spotęgowała to pandemia, jednak efekt jest nawet trzykrotnie wzmocniony z uwagi na kontrolę granic. Oraz masę papierkowej roboty. Co w tym wszystkim najzabawniejsze, główny argument, jaki przytaczali zwolennicy Brexitu to 350 milionów funtów tygodniowo, jakie zamiast składek na rzecz Unii Europejskiej miały trafiać na potrzeby służby zdrowia. Niestety w ramach rozliczeń zawartych w umowie o wyjściu Londyn będzie ponosił koszty aż do 2057 roku, bowiem do gry wchodzą tutaj rekompensaty i problemy prawne jakie się z tym wiązały. Więc w zasadzie na wyjściu z Unii obecnie Wielka Brytania tylko straci. Zwłaszcza jeżeli mówimy o rozwoju, bowiem według ekonomistów do 2030 roku kraj rozwinie się o 5% wolniej niż miałoby to miejsce przy towarzystwie Unii Europejskiej. Warto tylko nadmienić, że do przewidywanej katastrofy najzwyczajniej w świecie nie doszło. Firmy nie zaczęły nagle uciekać do Frankfurtu, Paryża czy też Warszawy, tak jak wstępnie zakładano ten scenariusz po prostu nie nastąpił. Do tego Wielka Brytania może sama zawierać umowy handlowe z innymi państwami. W pewnym stopniu jest teraz zupełnie niezależna, aczkolwiek jak podkreślają specjaliści do spraw handlu, ciężko konkurować i zawiązywać tak samo dobre umowy, będąc rynkiem z 60 milionami mieszkańców, aniżeli 455 milionami. W oparciu o przykład Brexitu wyjście Polski ze wspólnoty w obecnym momencie mogłoby nieść za sobą dużo, ale to dużo gorsze efekty. Zacznijmy od podstaw. Polska obecnie od Unii otrzymuje znacznie więcej pieniędzy niż wpłaca do wspólnotowej kasy. Oprócz tego w tym samym momencie możemy polegać na wolnym przepływie osób, w tym także na programach takich jak Erasmus dla studentów. Te znowuż umożliwiają im studiowanie w innych europejskich krajach. Pracownicy bez problemu mogą przerzucać zarobione na obcych rynkach pieniądze, a te trafiają do Polski. Dodatkowo polscy przedsiębiorcy w głównej mierze opierają się aktualnie na dostępności do wspólnego europejskiego rynku, co zresztą potwierdzają dane, bowiem ponad 76% polskiego eksportu trafia na półki konsumentów w Unii Europejskiej. Jest to prawie trzykrotnie więcej niż przed 2004 rokiem, a ogólnie tempo zwiększania eksportu, który odpowiada za wzrost gospodarczy kraju, przyspieszyło średnio o 30% w skali roku. To naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Wychodząc z Unii Europejskiej, prawdopodobnie udałoby nam się wynegocjować dobre umowy handlowe. Podobnie jak Wielka Brytania, z uwagi na naszą lokalizację w środku Europy i ważny szlak handlowy. Jednak z pewnością spadek w handlu byłby bardzo zauważalny ze względu na kontrole graniczne lub co gorsza, nawet cła. Przypominając przykład brytyjski, mówimy o spadku o prawie 50%. Więc biorąc pod uwagę, że większość eksportujemy do Unii, a sami jesteśmy najważniejszym państwem pod względem europejskiego transportu, to sami możecie sobie sobie teraz wyobrazić z jak dużym problemem mielibyśmy wtedy do czynienia. Oczywiście stracilibyśmy też dostęp do europejskich środków, a warto mieć na uwadze, że obecnie jesteśmy ich beneficjentami. Przy czym teraz otrzymamy największy w historii pakiet wsparcia o wartości 770 miliardów złotych. Za te pieniądze można zbudować na przykład 11 nowych elektrowni atomowych, które dostarczyłyby trzykrotnie więcej prądu niż wymaga nasz kraj. 25 centralnych portów komunikacyjnych, 20 tysięcy kilometrów autostrad, przy czym obecnie dróg szybkiego ruchu mamy około 7 tysięcy. 200 km. A dodatkowo w naszych możliwościach byłaby także konstrukcja 100 największych wieżowców świata, czyli Burj Kalifa. Do tego wszystkiego, prawie 2 miliony Polaków pracuje w granicach Unii Europejskiej. W momencie wyjścia wiele z tych osób ze względu na brak dostępu do wspólnego europejskiego rynku musiałaby zjechać do kraju lub zdobyć specjalne dokumenty zezwalające na pracę. Wychodząc z Unii musielibyśmy też przejść przez masę procedur i prawdopodobnie, tak jak Brytyjczyków, czekałby nas szereg transformacji oraz pomoc firmom i osobom, których te obroty drastycznie by się zmniejszyły w skutek zakończenia integracji. Dlatego mimo, że Unia ma sporo wad i faktycznie czasem prawa bywają idiotyczne oraz podcinają części osób przysłowiowe skrzydła, tak koniec końców bilans ogólnych zysków jest znacznie szerszy niż mogłoby nam się wydawać. A polexit raczej nie przyniósłby nam zbyt wiele dobrego. Na koniec warto jeszcze przytoczyć tutaj przykład dwóch państw, które od lat próbują do Unii Europejskiej przystąpić. Mowa tutaj konkretnie o Turcji i Ukrainie. Państwa te pozostały w tyle, mimo że startowały z podobnej pozycji, a jak podkreślają eksperci, polskie ożywienie gospodarcze możliwe jest dzięki braku barier w europejskim handlu oraz dotacjom, które sprawnie wykorzystują polskie firmy, ale korzystają także na nich zwykli mieszkańcy. Tak więc sami ocencie według Was w komentarzach, czy Unia jest zła czy też dobra, ponieważ osobiście myślę, że to Wasze opinie są w tym wszystkim najważniejsze. Ja dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia niebawem. Cześć!